I to w sumie przypomina mi takiego TikToka, którego ostatnio widziałem.
Kupiłam sobie babla, bo jest taka świetna zabawa. Pokażę wam.
Kto to kurwa jest? Ja pierdolę! Ona wygląda, jakby miała kask kurwa na głowie. <laughs> What the fuck? O kurwa. Kto to jest? Jak ona się nazywa? Czekaj, o dobra, tu jest napisane Lady Madlen.official. Królowa Inter... Oj, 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 oj. Oj, niestety ma tak zwane prywatne konto. Dobra, to jest Don TikTok.com tak zwany.
Ej, jestem taka wkurwiona. Patrzcie ją. Ej, ona jest jakaś dziwna. Miała nagrywać cały backstage, a łazi po studiu. Jeszcze nic kurwa nie nagrała. Co za blondynka. Zaganiać do pracy trzeba. Ej, jestem taka wkurwiona. Patrzcie. Ej, kurwa. Powiem wam jedną rzecz. Niektóre modelki to są takie drewna. Ani pozy, ani miny. A on zrobi wszystko. I wy myślicie, że jesteście modelkami? <laughs> Zaczęliśmy już sesję.
O kurwa, macie jakiś arszenik pożyczyć? Oj, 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 oj. Ona ma piosenki? No kurwa, no nie trolujcie mnie, że... No nie, no. No dobra, sprawdzimy. Rzeczywiście.
Lady Madlen Loka, toka, toka, toka. Opuszczam swój kokon, I'll give you my choco. Foty cykam po to, by wyczaił jakiś młokos. Nie podchodzi z ciocią, 'cause I prefer coco. Give you coco, give you coco, give me coco, give.
Przepraszam. Przepraszam. To jest jednak kurwa dobre. Przepraszam, kurwa. Przepraszam. Może ja czasami mam zbyt duże wymagania. Przepraszam. Po prostu kurwa przepraszam.
Chciałem po prostu przeprosić. Team X, czy możemy się pogodzić? Czy możemy się... Przepraszam, po prostu przepraszam. Nie powinienem nigdy w życiu się zachować w sposób, w który się zachowałem. Było to kurwa wobec was krzywdzące, było to niesprawiedliwe, było to szczeniackie, aroganckie, chamskie, wulgarne. Przepraszam. Z całego serca kurwa chciałem was w tym momencie przeprosić. Nie jesteście osobami, na których powinienem wyładowywać swoje frustracje. Znalazłem gorszych. Więc automatycznie wyplasujecie się wyżej i chciałem was przeprosić. <clears throat> Co z dniem MH? Do kurwa wybaczenia. W momencie, kiedy mamy coś takiego, TH nieme to chuj. Naprawdę TH nieme to cały chuj przy tym. <clears throat> Zobacz refren.
Nerwowy słowotok, będą miały kłopot. Stare women psioczą, bo nie wierzą oczom, że wyrywam z flotą, z flotą, że wszystkiego.
Przepraszam, Team X, przepraszam, Natsu, przepraszam. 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 Naprawdę. No, przepraszam, no. Nie chce mi się słuchać jakiegoś refrenu tej typiary, bo dostanę skoliozy oczu, no. Wykrzywią mi się w drugą stronę, no.
A ja mam swój kokos, leci ślinka hopom. Zazdrości mi zdzira, bo ma
O kurwa, ile ona waży? 12 kilo? Oj, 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 mamusiu.
podrabiane złoto. A ja mam swój kokos, leci
No, jest pierdolnięta, no tak w skrócie, no jest pierdolnięta, no co wam mogę powiedzieć, no jest nieudanym plemnikiem. No wydarzyła się tutaj sytuacja, która się miała nie wydarzyć. I co jest najśmieszniejsze, wszystkim zwolennikom albo wszystkim tym osobom, które są pro-life, które chodzą i kurwa krzyczą, że takie turbo rozjebane płody kobiety mają rodzić. Wystarczy pokazać te wideo. Wydaje mi się, że może nie wszyscy, bo niektórzy są bardzo radykalni w swoim myśleniu, ale wystarczy im to pokazać i jakąś część osób po prostu odwiedziemy od tego pomysłu, żeby kazać rodzić takie rzeczy, no. Mamuś. No nie. Widzicie, ja przez przypadek zawsze jakiegoś rakusa znajdę. Wiesz, że ona ci na to odpowie, nie? One są mega atencyjne. Ona i jej siostra.